Siema, siema kryptoświry, witam Was w niedzielnym, szybkim przeglądzie tego, co się wydarzyło w ostatnim okresie na ryneczku. Co się wydarzyło? Myślę, że nic się nie wydarzyło tak naprawdę, oprócz tego, co wspominałem w środowym wydaniu przeglądu ryneczka, czyli realizacja zysków. Zatem zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Oczywiście na początek ogłoszenia osiedlowe, ja nie jestem doradcą finansowym, wszystko co usłyszycie w tym materiale nie może zostać wykorzystane jako porada inwestycyjna i nie może jako tako służyć. Wszystkie swoje pieniążki inwestujecie na własne ryzyko i jeżeli oczywiście jest to dla Was zrozumiałe, to zapraszam dalej, jeżeli nie, to pobazgrolę Wam jeszcze trochę, a Wy w tym czasie sobie przełączcie to na jakiś, nie wiem, mądry lub głupi kanał w TV, żebyście nie tracili swojego cennego czasu, a później nie klękali, że o, coś poszło nie tak. Dzisiejszy odcinek powstaje właśnie z uwagi na fakt, że wczoraj padło pytanie na grupie na Telegramie, bo grupa na Telegramie funkcjonuje. Zapraszam Was bardzo serdecznie, link macie w opisie filmu. Oczywiście oprócz tego zapraszam Was na mojego Twittera oraz Instagrama, tutaj też najczęściej piszecie, jak macie jakieś pytania. Patrząc na to, co się wydarzyło ostatnio na ryneczku, w sumie padło wczoraj na grupie słuszne pytanie, jakie są prognozy i co widzicie. Ja już w środę mówiłem o tym, co widzę i już w środę tak naprawdę ostrzegałem i chyba nawet w czwartek lub w piątek pisałem tweeta, żeby realizować zyski. I tak naprawdę nastąpiła realizacja zysków. Po pierwsze, styczniowy wystrzał, bo tak naprawdę można to w ten sposób nazwać, bo od początku stycznia mamy tutaj potężny, potężny wykop ceny w górę. Oczywiście Sebix i Karyna, juhu, mamy hossę, mamy hossę, a później będzie chlip, chlip i zgrzytanie zębów. Ja Wam, tak jak zawsze w ostatnich okresach, podtrzymuję swoje stanowisko, swoje zdanie, że do hossy jeszcze mamy trochę czasu. Myślę, że to, co nastąpiło, to było czyste FOMO. Pytanie, czy po tym FOMO rynek będzie w stanie się utrzymać już na wyższym poziomie niż ta gleba, którą żeśmy utrzymywali, ale oczywiście tego nikt nie zna na to odpowiedzi. To wszystko zweryfikuje sam rynek. Natomiast odnośnie tego, co faktycznie w najbliższym czasie. W najbliższym czasie tak naprawdę ja oczekuję tylko i wyłącznie realizacji zysków i jakiegoś levelu decyzyjności, który może nastąpić ewentualnie, żeby później porozglądać się, czy faktycznie my chcemy pójść wyżej, czy faktycznie pomidorowa. W związku z powyższym przedstawię Wam kilka faktów. Oczywiście zaczynamy od SOPR. Dlaczego SOPR? Ponieważ krótkoterminowi, czyli short term holder, SOPR to są ci, którzy kupili bitcoina i trzymali go od chyba jednej godziny, czy tam jednego dnia do 155 dni. Zaraz się upewnimy.
Tak, więcej niż jedna godzina, mniej niż 155 dni, czyli to są ci krótkoterminowi hodlerzy. I tutaj Wam wspominałem bardzo mocno w ostatnich odcinkach o tym SOPR. Mówiłem, że SOPR jak wybija powyżej jedynki, a jesteśmy w bessie, albo przynajmniej po głębokich spadkach, to tak naprawdę tu następuje sprzedaż pieniędzy, sprzedaż aktywa z zyskiem. No i tak jak widzieliście, SOPR kilkukrotnie wzwyżkował, co automatycznie w poprzednich okresach, zobaczcie na przykład tak jak tutaj SOPR wystrzelił i tak naprawdę mieliśmy za chwilę tutaj czarny wskaźnik, bo to jest cena w USD Bitcoina i zobaczcie, mieliśmy od razu desant, czyli cena rosła, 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 wystrzelił SOPR, wystrzeliła cena i za chwilę był krach. I podobna sytuacja może mieć miejsce na tym obszarze, ponieważ wszyscy ci, którzy kupili tutaj w dołku cenowym, oni w tym momencie, zobaczcie, zgodnie z SOPR, oni się cashują i realizują swoje zyski. Czyli jeżeli dochodzi do realizacji zysków, to cena musi się w pewnym momencie zatrzymać. Jeżeli nie ma zbytnio logicznych przesłanek do tego, co się dzieje tutaj, bo uwierzcie mi, że posiedzenia Fed, które kończą się na podnoszonych stopach procentowych 0,25, to nie jest taki czynnik, którego rynek oczekuje w dobie kryzysu geopolitycznego na świecie. Wszyscy oczywiście wiadomo, że po takim hypie to widzą od razu, że to jest hossa i nic, panie, nie ma innego, tylko i wyłącznie hossa, natomiast zapominamy bardzo mocno o tym, co się dzieje na świecie. Wojna Rosja-Ukraina nadal trwa i jeszcze trochę trwać będzie. Generuje to niesamowitą inflację w różnych częściach świata, generuje to problemy gospodarcze, generuje to problemy energetyczne, generuje to po prostu problemy. A skoro wszędzie inflacja wystrzeliła w górę, to ludzie nie mają kapuchy, bo są podnoszone stopy procentowe i tak jak w Polsce Sebix i Karyna teraz już muszą tyrać na 4 etaty, żeby utrzymać swoje 2 fiaty, to niestety nie będzie ich stać, żeby pompować cappuccino w bitcoina. Mało tego, jeżeli ktoś już jest obrobiony sianem, to jeżeli nie musi inwestować w niebezpieczne aktywa, a ma podniesione stopy procentowe i kilka procent już teraz na lokatach, kontach i innych dyrdymałach, to na pewno powinien, znaczy na pewno, raczej wybierze bezpieczne źródło przechowywania i pomnażania pieniędzy niż homo nie wiadomo na bitcoinie. Oczywiście jak już pociąg odjechał, to byli też tacy, co na pewno powsiadali, bo jeszcze tutaj widać podrygi ceny, czyli tutaj się jeszcze ludzie wkupowali. Jak sobie przeglądałem lewarowane pozycje, to myślę, że to po prostu są ci, którzy spóźnili się na wejście na adekwatnym peronie i teraz oczywiście kupili FOMO, ale zaraz będzie ryk i płacz. O. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem oprócz SOPR, który powinien Wam zapalać lampki, to jest to, co się dzieje aktualnie z wolumenem. Jeżeli ktoś nie wie, do czego służy wolumen, jak wyglądać ma, to jest oczywiście 4-godzinówka, to proponowałbym się zapoznać z moim poradnikiem, który jest w sekcji poradników tutaj na kanale. Zobaczcie, ostatnie, że tak powiem, wielkości wolumenu na 4-godzinówce. Ustawiam tutaj kursor, zobaczcie, zmniejszam, że tak powiem, poprawiam zoom, może przesadziłem trochę, o teraz i zobaczcie, przy takim zoomie przyjrzyjcie się, kiedy ostatnio przed tym hypem tak naprawdę, jak mamy wolumen na tak niskim poziomie, to zobaczcie, że to były okresy przed wystrzałem, czyli grudzień, początki stycznia, a później już ten wolumen był bardzo wysoki, bardzo wysoki, bardzo wysoki i znowu jesteśmy na 4-godzinówce od jakiegoś czasu na glebie. Mamy realizację zysków i oczywiście wyplucie ceny w dół. I to, co wspominałem na ostatnim odcinku, czyli tutaj bardzo ważny element, który już w tym miejscu podpowiadał nam, żeby, ja o tym mówiłem w środę, żeby zacząć cashować zyski, przede wszystkim zjawisko dywergencji, czyli mamy ten wierzchołek na takim ustawieniu, że tak powiem RSI i następnie mamy wyższy wierzchołek i już niższe wartości na wskaźniku. W związku z powyższym w momencie, kiedy powstaje nam tutaj zjawisko, poczekajcie, będzie wam łatwiej tak namalować. Jeżeli powstaje nam tutaj taka linia w stosunku do linii tutaj na górze w ten sposób układanej, tak, widzicie tą różnicę, czyli jedna idzie w ten sposób, druga idzie w ten sposób, powstaje nam zjawisko dywergencji i niestety bardzo często wiąże się ono ze zmianą kierunku i prawdopodobnie tutaj mamy również zmianę kierunku, czyli kolejny raz dywergencja i proszę Was, żebyście, ja nagram poradnik o tym, jak tego wyszukiwać na wykresie, żebyście pamiętali, że bardzo często się sprawdza. No i aktualnie w naszym rozegraniu też się realizuje tutaj ta sprzedaż, że tak powiem, i to cashowanie. Musicie również pamiętać, że jeżeli my chcemy szukać tutaj normalnego wzrostu, a to nie był normalny wzrost, bo tutaj, że tak powiem, wystrzeliliśmy po prostu w kosmos i to znikąd tak naprawdę, po totalnym krachu listopadowym, tutaj oczywiście z FTX-em była cała sytuacja i to się wyprało, wystrzeliliśmy. Ktoś mógłby powiedzieć, ej, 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 ziomek, posłuchaj, skoro tu byliśmy na FTX-ie i spadliśmy do tego poziomu, to tak naprawdę wróciliśmy, załóżmy, do range'a, który w listopadzie, gdyby nie FTX, by się odbywał i wszystko nadal wróciło do swojego poziomu. Oczywiście ktoś może w ten sposób to tłumaczyć, natomiast ten powrót do takich poziomów, ja myślę, że to jest czyste zmanipulowanie rynku przez grube ryby, żeby ugrać swoje i tak naprawdę prędzej czy później powrócimy do range'a na tych niższych wartościach. Oczywiście chciałbym się mylić, bo życzę wszystkim jak największych, że tak powiem, sukcesów tu inwestycyjnych. Natomiast aktualnie dla mnie średnio szukać na świecie czynników, które aż tak mocno pchną nam tutaj bitcoina, żebyśmy wylecieli w jakieś kosmosy. Jeżeli się mylę, no to super, wszyscy będziemy mieli wtedy Lambo, Szambo i inne wynalazki. Natomiast aktualnie wygląda to tak, jak wygląda. No i żeby Wam odpowiedzieć na to pytanie, które powstało wczoraj na grupie na Telegramie, bo już skoro mamy realizację zysków, o której też wspominałem w środę, wiecie, to wracamy do kwestii wykresu tygodniowego, bo tu będzie mniej chaosu po bardzo długich spadkach. Zobaczcie, na tygodniówce mamy ten rajd do góry i tak naprawdę w tym momencie, jeżeli ktoś by zapytałby mnie, czego ja oczekuję, to ja oczekuję tutaj, skoro nastąpiła nam realizacja zysków, tak? Jeżeli nastąpiła nam realizacja zysków, ajajaj, ta moja myszka się zacina, dobra. To tak naprawdę w tym momencie, o, zobaczcie, myszka się zacina, bo za dużo gram w Call of Duty. <laughs> Zobaczcie, w tym momencie, po tym wystrzale, jeżeli ja miałbym szukać tutaj realizacji zysków, no to oczywiście jak najbardziej to jest piękny moment, natomiast jeżeli miałbym szukać teraz odpowiedzi, co dalej, to dalej oczekiwałbym zejścia, czyli zrealizowania zysków do poziomu 21 tysięcy, tak? Ewentualnie tutaj na zakresie 20 tysięcy na tych naszych dwóch poziomach bardzo ważnych, czyli 61% i 50% korekty, oczekiwałbym stąd jakiegokolwiek ruchu do góry. Czyli możecie sobie sami teraz odpowiedzieć na pytanie, co dalej. Dalej powinno nastąpić realizacja zysków, jeżeli myślimy o zdrowym ruchu rynku. I to załóżmy do 21 do 20 tysięcy, czyli tutaj od 21,5 załóżmy do 19,5 mamy tą przestrzeń, gdzie powinna nawet po range'u nastąpić, że tak powiem, kolejna dzida do góry, kolejny impuls, tak? Jeżeli to nie nastąpi i zrange'ujemy tutaj po raz kolejny albo zbijemy się w dół, no to macie odpowiedź, że było FOMO, nie ma FOMO, no i tyle z waszego to the moon. Także proponuję ostrożność i pamiętajcie, że jeżeli coś się dzieje, to musi się też wyklarować później coś z tego. W sensie takim, że jeżeli nastąpił gwałtowny wzrost na tym rynku, to nie możemy dopuścić do sytuacji, w której wszyscy już teraz klapki na oczy i ole wio, teraz panie, tylko na kunia i przed siebie. Nie, to tak nie działa, rynek nigdy tak nie działa. Rynek musi się poruszać z realizacją zysków, z korektami, o tym też mówiłem w środę i takiego ruchu na rynku, czyli wzrostu, korekty, wzrostu, korekty, wzrostu, korekty, z ciągle wyższymi wierzchołkami i wyższymi dołkami bym oczekiwał. Na razie To wróżenie z fusów tak naprawdę, bo nie mamy tutaj ani wyższego wierzchołka, ani wyższego dołka, bo to się dopiero narysuje. W związku z powyższym nawet na dniówkę jak przejdziemy, to mamy tutaj wyhamowanie kompletne ceny i tak jak powiedziałem, jeżeli chcemy zobaczyć tutaj zejście i odbicie, to wtedy faktycznie możemy mówić o jakimś ewentualnym graniu wyżej, że coś się zaczyna dziać, natomiast taki zryw i tak naprawdę brak jakichś potwierdzeń z normalnej, że tak powiem, konstrukcji trendu wzrostowego jest dla mnie tylko pump i za chwilę może być dump. Także na razie mamy realizację zysków, bijąc do tego, o co pytaliście, co dalej, realizacja zysków na wskazanych przed chwilą poziomach powinna się zakończyć. Jeżeli się nie zakończy, no to wracamy z powrotem tu do piwnica pomidorowa i tyle z entuzjazmu. Jeżeli się zakończy, zobaczymy jakiś wyższy ruch, to później należałoby w logiczny sposób wyznaczyć sobie tutaj poziom i szukać, czekać, aż po zrealizowaniu zysków wybijemy wyższy wierzchołek powyżej tego poziomu, który teraz jest oporem, zalokujemy się tutaj jako wsparcie i pójdziemy do góry. Wtedy będziemy myśleć, co dalej. Aktualnie czekamy na realizację zysków i szukamy potwierdzenia w tych poziomach, czy one spełnią swoje wsparcie aktualne i czy faktycznie rynek będzie miał się ochotę i siłę dźwigać, czy jednak będziemy z powrotem w pomidorowej się taplać i siedzieć w piwnicy. Tyle, miłej niedzieli, trzymajcie się, pa.